Witajcie kochani, tu Polka w Niemczech. Dzisiaj witam się z Wami z mojego tarasu. Siedzę sobie pod daszkiem, bo pada deszczyk. Teraz już powiedziałabym, że kropi, ale taka pogoda jest, wiecie, bardzo ciepło, ale taka mżąca. I dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na temat komentarzy albo komentarza, który pojawił się ostatnio pod moim filmikiem Kobieto, weź się do pracy. I najpierw chciałabym Wam przeczytać ten komentarz. No więc słuchajcie, napisała komentarz Paulina i zacytujemy Paulinę. Mąż bardzo mnie namawia na wyjazd, mam 8-letniego syna i strasznie się boję. I blokuje mnie wyrwanie dziecka z tego środowiska i przeprowadzka do Niemiec. Próbuję sobie to jakoś poukładać, ale jest ciężko. Zamierzam syna zapisać na lekcję niemieckiego, by nie był totalnie zagubiony. Jeśli chodzi o pracę, jadąc za granicę, póki nie będzie stabilnie z synem, to ja też nie będę pracować i mam w nosie, co ludzie myślą. Ważne, że ja z mężem pod tym względem mamy dogadane. No i pierwsza taka właśnie kwestia. Mąż bardzo mnie namawia na wyjazd. Właśnie, często jest tak, że kiedy rodzina decyduje się na wyjazd za granicę, to jedno z partnerów namawia na ten wyjazd. I tu akurat w tym komentarzu jest wyraźnie napisane: mąż bardzo mnie namawia. Paulina niekoniecznie jest przekonana, zresztą ona tu pisze, że ona się boi i blokuje na ten wyjazd. Strasznie się boję i blokuje mnie wyrwanie dziecka z tego środowiska. I zobaczcie, często właśnie takie problemy pojawiają się w rodzinie, że pojawia się taka myśl u jednego z partnerów, że chciałbym albo uważam to za słuszne, że nasza rodzina powinna wyjechać, bo na przykład dostałem super ofertę, załóżmy małżonek dostał super ofertę i on wtedy namawia tą żonę, mówi, powinniśmy wyjechać. Bo słuchajcie, co się dzieje, kiedy rodzina jest rozerwana, kiedy jedno z partnerów pracuje za granicą, a drugie z partnerów wychowuje dzieci na przykład w Polsce. No wtedy powiem Wam szczerze, ja takie coś przeżyłam i to nie jest łatwe. Łatwe nie jest ani dla jednego partnera, ani dla drugiego, bo ten, który zostaje z dziećmi, to cały ten ciężar wychowawczy spoczywa na przykład na tej kobiecie i ona musi się zajmować domem, pracą, bo przeważnie też pracuje, i wychowywaniem tych dzieci. I często są różnego rodzaju problemy typu zdrowotnego, wychowawczego i tak dalej. I ta kobieta jest zdana na siebie. A z drugiej strony ten mąż, który na przykład pracuje za granicą, tęskni za tą rodziną, dzwoni, pyta się, dzieci tęsknią za ojcem, ojciec tęskni za dziećmi. I czasami bywa tak, że rodzina się rozpada, bo nie potrafi funkcjonować. Więc w takim przypadku, kiedy mąż mówi, wydaje mi się, że dla nas lepszy byłby wyjazd dla naszej rodziny, to uważam, że w takim przypadku, jeżeli ta kobieta ma w sobie tą siłę, że ona potrafi rzucić swoją pracę i potrafi postawić wszystko na jedną kartę, że okej, to ja wyjeżdżam, czyli ja zostawiam moją rodzinę, ja zostawiam moją pracę i ja z dziećmi bądź dzieckiem jadę za tobą. I zobaczcie, że to są bardzo trudne, trudne decyzje. I tak jak tutaj Paulina w tym komentarzu napisała, że ona się boi. Ona się boi tej decyzji i ona się boi tego, jak jej dziecko to zniesie. Bo słuchajcie, często właśnie my dorośli patrzymy na siebie w sensie, a ja teraz pojadę za granicę, ja będę musiała sobie znaleźć jakąś pracę, ja będę musiała sobie to ogarnąć, będę musiała się nauczyć języka, bo często jest tak, że ten mąż dostaje tą pracę, ale ta kobieta zostaje z niczym, bo ona nie zna języka, nie ma żadnej nagranej pracy, więc ona jest z niczym. I ona jak gdyby musi poradzić sobie sama, musi nauczyć się tego języka, musi sobie ogarnąć tą pracę i musi się zaklimatyzować, bo ten mąż idzie już na jakieś tam stanowisko i on już jakby wchodzi do tego zakładu pracy. No i właśnie, i teraz czy ta kobieta musi od razu iść do pracy? Tak jak tu Paulina bardzo dobrze napisała, że ona najpierw zamierza zabezpieczyć swoje dziecko. Ja z tym się zgadzam, bo zobaczcie, kiedy wyjeżdżacie za granicę rodziną, całą rodziną pełną, to nie tylko emigracja dotyczy tych dorosłych, tylko emigracja dotyczy dzieci. Nie zapominajcie nigdy o dzieciach, że one właśnie zmieniają swoje środowisko, bo takie dziecko, które ma te 8 lat, 7, nawet dzieci, które chodzą do przedszkola, one w przedszkolu wcześniej, załóżmy w Polsce, też miały swoje koleżanki, swoje przyjaźnie, te malutkie, dziecięce. I kiedy się odrywa to dziecko od takich przyjaźni, to te dzieci też cierpią, one też to przeżywają. To nie jest tak, że one zapominają tak szybko.
Bo ja pamiętam u mnie, kiedy moje dziecko miało 5 lat i przyjechało tu do Niemiec i pamiętam, jak ona, moja córka, przeżywała swoje przyjaźnie te z przedszkola, które nabyła wcześniej. No więc to też dotyka dzieci. I teraz Paulina tu świetnie napisała w tym komentarzu, że ona zajmie się najpierw właśnie synem. Już teraz zamierza zapisać dziecko na język niemiecki, bo w naszym przypadku myśmy chcieli emigrować do Wielkiej Brytanii, więc moje dzieci były zapisane na język angielski. Ale też właśnie o tym myślałam, żeby im było łatwiej, żeby moje dzieci mogły się jakoś tak zaklimatyzować, to ja też je zapisywałam właśnie wcześniej już na język angielski. Okazało się, że życie pokazało zupełnie coś innego i zamiast Wielkiej Brytanii wylądowaliśmy w Niemczech i że moje dzieci faktycznie nic nie potrafiły. Nic. I one musiały wejść na tą głęboką wodę i się zacząć uczyć. Ale jeszcze wracając właśnie do komentarza Pauliny. Często jest tak, że jak jeden z partnerów podejmuje tą decyzję, że chciałby się przeprowadzić i ten drugi idzie za tym partnerem i on zostawia wszystko, idzie za tym partnerem. I uwierzcie mi, że to nie są łatwe decyzje. To nie są łatwe decyzje, bo nasze życie się kompletnie zmienia. I obojętnie, czy wy macie dzieci, czy wy tych dzieci nie macie. Bo jeżeli nie macie dzieci, to wy wtedy jedziecie do tego kraju i wiecie, że będziecie chcieli od razu pójść do tej pracy. Bo jeżeli nie macie dzieci, to też nie chcielibyście nic nie robić. To wtedy chcecie się czymś zająć i chcecie gdzieś przynależeć, bo generalnie ludzie chcą gdzieś przynależeć. Przynależymy do rodziny, przynależymy do przedszkola, przynależymy do szkoły, przynależymy do jakiejś pracy i tak dalej. Lubimy gdzieś przynależeć. Więc jeżeli decydujecie się nawet jako sami ze swoim partnerem, nie mając dzieci, decydujecie się na taki wyjazd, to też chcecie później pójść i rozpocząć tą waszą jakąś tam, powiedzmy, karierę zawodową. Coś chcecie robić. I ja zawsze będę wam to powtarzać, żeby się nie bać. Nie bójcie się podejmować decyzji takich. Jeżeli wam los przynosi coś, jeżeli wasz mąż otrzymał taką pracę, taką możliwość, że może wyjechać, a wy jako rodzina możecie z nim wyjechać, to ja uważam, że należy to brać. Należy to brać, należy pojechać, bo nie macie niczego do stracenia. Bo jeżeli wy wyjedziecie za swoim mężem, to wasza rodzina będzie w komplecie. To wy jako rodzina będziecie szczęśliwi, bo będziecie razem.
I wszystko dookoła resztę się ułoży. Wasze dziecko nabierze nowych umiejętności, bo będzie świetnie mówiło w języku niemieckim, też będzie się uczyło języka angielskiego, bo w Niemczech też uczą na wysokim poziomie właśnie języka angielskiego. I nabierze też takiego innego spojrzenia też na świat. Dlatego cały czas powtarzam, że niby tylko za Odrę jedziecie do Niemiec, ale przynajmniej tu w moim regionie no jest to multikulti, więc nawet dzieci mają do czynienia z różnymi religiami, z różnymi kolorami skóry, z różnymi wychowaniami nawet, więc tak naprawdę to dziecko też uczy się tolerancyjności. A uważam, że w ogóle w świecie jest potrzebna tolerancyjność, żebyśmy byli tolerancyjni i żebyśmy potrafili też przynajmniej starali się zrozumieć drugiego człowieka. Myślę, że to jest bardzo istotne. Zawsze istnieje strach, kiedy nagle zaczynacie coś nowego, to będziecie się bać, bo nie wiecie, jak to coś pójdzie wam, bo nie wiecie, czy wasze dziecko się zaklimatyzuje, bo nie wiecie, czy w pracy wszystko będzie w porządku, a być może w ogóle będziecie tak tęsknić za waszą rodziną, którą zostawiliście w Polsce, że nie poradzicie sobie z tą emigracją, że nie będziecie umieli przystosować się do nowych warunków. Więc to wszystko wam w trakcie będzie wychodzić. Jeżeli to wy się nastawicie pozytywnie na taki wyjazd za granicę i będziecie chcieli wyjechać i będziecie myśleli cały czas pozytywnie, że co wam da ta emigracja? Przede wszystkim zadać sobie pytanie, co da wam emigracja? Dlaczego chcecie wyjechać? Bo jeżeli wasz mąż otrzymał taką pracę, to wasza odpowiedź jest bardzo prosta. Ja wyjeżdżam dla swojej rodziny. Ja chcę być ze swoim mężem i jadę za nim. Więc żeby się nie bać tego kroku, zawsze trzeba sobie postawić pytanie, dlaczego ja chcę wyjechać do innego kraju? Dlaczego ja chcę to zrobić? Bo mój mąż wyjechał, dlatego ja jadę, bo ja chcę być i moje dziecko z moim mężem. I to jest taki grunt, bo jeżeli wy wiecie, dlaczego wyjedziecie, to emigracja będzie dla was łatwiejsza, bo macie świadomość, dlaczego podejmujecie taką decyzję.
I słuchajcie, nie bójcie się. Ja zawsze mówię, to nie jest koniec świata. Czy mieszkacie w Polsce, czy mieszkacie w Niemczech, czy byście mieszkali gdziekolwiek indziej. To jest, wszędzie ludzie są tacy sami, jesteśmy ludźmi. I uważam, że to my kreujemy nasze granice. I oczywiście, no wiadomo, w jednym kraju mówi się w tym języku, w drugim mówi się w innym. Kultura też jest trochę inna, w zależności gdzie jedziecie, ale jeżeli będziecie otwarci, jeżeli będziecie chcieli poznać tą kulturę, będziecie chcieli wejść w środowisko danego kraju, to uwierzcie mi, że to są takie nowe doświadczenia, to jest taka wiedza, którą ci ludzie wam opowiadają, dzielą się z tą wiedzą. To są różne inne rzeczy, które zupełnie inaczej funkcjonują, jak wy do tej pory znaliście na przykład. I to są takie możliwości, które otrzymujecie, wyjeżdżając do innego kraju, że ja uważam, że nie ma nic piękniejszego niż właśnie taki wyjazd. I szczerze mówiąc, ze wszystkich tych osób, które znam i które wyjechały za granicę, to nie spotkałam się jeszcze z żadną taką osobą, która by żałowała tego wyjazdu. Bo nawet jeżeli po jakimś czasie zdecydowały się te osoby na powrót, powiedzmy do swojej ojczyzny, do swojego kraju, to one zawsze mówiły, ale ja teraz jestem inny, inna, bo ja coś przeżyłam innego. Bo wyjeżdżając do innego kraju, ja zupełnie inaczej teraz postrzegam życie. Ja zupełnie inaczej patrzę na wiele rzeczy, bo mieszkając na przykład w Niemczech, zauważyłam, że to i to wygląda tak. I ja już inaczej na to patrzę. Dlatego warto naprawdę, warto brać to, co życie wam daje. Jeżeli nagle macie możliwości i możecie gdzieś pojechać, to jedźcie i spróbujcie. Najwyżej wrócicie z powrotem i najwyżej nie będziecie mieszkać na stałe. Przecież nikt nie mówi, że wy musicie mieszkać na stałe, na przykład za granicą. Nie bójcie się takiej emigracji, bo jeżeli jest taka sytuacja, że jedno z was musi wyjechać, bo nie ma innej opcji, nie ma pracy załóżmy w Polsce, a dostało gdzieś za granicą i ma możliwość was zabrania ze sobą, to słuchajcie, to jest w ogóle wielkie szczęście. Dlatego, że dużo też rodzin mieszka oddzielnie.
Mąż pracuje za granicą, a kobieta wychowuje dzieci w Polsce i mieszka wtedy sama i musi wszystko sama załatwiać. I tak naprawdę wtedy ona jest taką samotną matką, wychowującą swoje dzieci oczywiście. Więc zawsze trzeba patrzeć też na to, co dostaliście, bo jeżeli ten mąż otrzymał tą pracę za granicą, to tak na dobrą sprawę wyście otrzymały też pewnego rodzaju dar, że możecie pojechać właśnie z nim. Możecie pojechać z nim, możecie się czegoś nowego nauczyć, coś nowego zobaczyć. Co wy myślicie na temat właśnie emigracji? Czy uważacie, że kobieta powinna jechać za swoim mężem, czy powinna zostać w domu, powinna się spełniać zawodowo na przykład w Polsce i zrezygnować z tego wyjazdu? Czy uważacie, że powinna właśnie jechać za tym swoim mężem, na początku poświęcić się swojej rodzinie i zaryzykować? A w ogóle co myślicie na temat emigracji? Czy wy, te osoby, które powiedzmy nigdzie jeszcze nie wyjechały, czy wy byłybyście skłonni lub skłonne wyjechać? Czy bylibyście skłonni opuścić swój kraj i wyjechać właśnie do innego kraju? Czy jeżeli byście otrzymali taką propozycję, na przykład pracy, no gdziekolwiek za granicą, czy byście podjęli taką decyzję i byście poszli pracować właśnie do innego kraju? Jak to jest w waszym przypadku? Koniecznie piszcie w komentarzach i dzielcie się swoimi opiniami, bo wiecie, że ja zawsze czytam i będę co jakiś czas właśnie czytała takie interesujące komentarze, żebyśmy mogli wspólnie podyskutować na ten temat. I tak jak tutaj w tym przypadku zacytowałam komentarz Pauliny, bo uważam, że on jest bardzo interesujący i uważam, że wiele osób ma taki problem, bo ja sama to przeżywałam, co Paulina, i ja podobnie myślałam i ja podobnie się bałam. I dlatego właśnie chciałabym, żebyście się wypowiedzieli wy na ten temat, co wy o tym wszystkim myślicie. Czy uważacie, że osoba, której mąż chce wyjechać za granicę, bo dostał pracę i chce zabrać tą żonę i dziecko, czy ta osoba powinna wyjechać za tym mężem, czy powinna zostać? Co wy na ten temat myślicie? Dzielcie się w komentarzach. Ja jestem ciekawa waszych właśnie opinii. A teraz już się z wami żegnam i zapraszam Was oczywiście na kolejny filmik. Przychodźcie, lajkujcie, zostawiajcie subskrypcje i piszcie komentarze. Pa, pa!